Dzisiejszym odcinku pod tytułem Wielcy Przedsiębiorcy. Dziś porozmawiamy z ikoną przedsiębiorczości, panem Hiltonem.
Dzień dobry.
Witam pana bardzo serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Moje pierwsze pytanie do pana brzmi: jak doszedł pan do sukcesu?
Hmm, wie pan, ym, swój sukces zawdzięczam swojej przedsiębiorczości. No, już jako młody chłopiec musiałem znać kilka języków niejako z przymusu, gdyż no, miejsce mojego zamieszkania tego wymagało. Hmm, potem sukcesywnie starałem się dążyć do swoich celów. No, młody chłopiec, nie za bardzo bogaty, ym, chciał osiągnąć jakiś cel, wie pan. I tak sukcesywnie dążyłem do, do, do swoich celów. Hmm, I już w latach dwudziestych, prawda, miałem siedem hoteli. A jak pan wie, no, wielki kryzys nie oszczędził także i mnie. I straciłem trzy spośród tych siedmiu hoteli. Lecz no, nie poddałem się i teraz, jak pan wie, jestem jednym z największych potentatów w swojej branży.
Jakimi cechami według pana powinien odznaczać się dobry przedsiębiorca?
Hmm, jakimi cechami? Według mnie dobry przedsiębiorca powinien być przede wszystkim asertywny, kreatywny. Mm, powinien, nie powinien bać się rynku. Wie pan, czasem powinien tak zaszaleć, zaryzykować, ale też powinien w razie jakichś wahań giełdowych powinien być opanowany. Takie jest moje zdanie.
Dziękuję panu za poświęcony czas i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję panu.
Dziękuję.